Sensacja! Cztery kluczowe cele Rosjan w Doniecku zniszczone w jednej nocy to prawdziwy cios w samo serce dowództwa okupantów. W tym materiale ujawnimy prawdziwą skalę wczorajszego ataku, który zmiażdżył nie jeden, a cztery strategiczne obiekty wroga. Dowiecie się, dlaczego rosyjska obrona przeciwlotnicza okazała się bezużyteczna i jakie rakiety trafiły w cele z chirurgiczną precyzją. Pokażemy, jak skutecznie odcinane są głowy armii okupacyjnej, paraliżując ich zdolność do dalszych działań. Czy to początek totalnego bankructwa Rosji i przełom na całej linii frontu? Jakie nowe, śmiercionośne technologie wykorzystało konfliktne państwo, aby zadać tak dewastujące ciosy? To wideo musisz zobaczyć. Każdy fakt zmienia zasady gry. Napiszcie w komentarzach, skąd oglądacie. Każdy głos jest ważny. Atak na Donieck. Prawda o zniszczeniach, która szokuje. Wczorajszy atak na Donieck był daleko bardziej niszczycielski niż początkowo informowano. Co naprawdę zostało zniszczone? Początkowo informowano jedynie o ataku na zakład Topaz, lecz prawda jest daleko bardziej brutalna. To był tylko wierzchołek góry lodowej. Rakiety z kraju na granicy z Federacją Rosyjską, być może nawet produkcji własnej, uderzyły z chirurgiczną precyzją, całkowicie niszcząc budynek Topazu. Łącznie nie jeden, ale aż cztery wojskowe aktywa wroga zostały poważnie uszkodzone lub zniszczone. Wśród celów znalazły się kluczowy punkt dowodzenia armii, umiejscowiony na terenie zakładu Topaz oraz Instytutu Automatyzacji. Ucierpiała także dwudziesta Dywizja Zmechanizowana, bazująca na terenie Donieckiego Zakładu Metalurgicznego. Ostatnim, lecz nie mniej znaczącym celem był hotel Praga w Doniecku, od dawna służący jako kwatera dla rosyjskich oficerów. Aleksandr Kusznař z Newscader nie pozostawia złudzeń, stwierdzając wprost: Ukraińcy nie uderzają w cywilów. Gdyby tam byli cywile, oczywiście nie byłoby ataku. Ten hotel od dawna był wykorzystywany jako miejsce gromadzenia personelu. To pokazuje celowość działań, ale prawdziwy szok leży w innej prawdzie, którą Kusznař bez ogródek podsumowuje. Putin nigdy specjalnie nie ukrywał, że ma w nosie te tak zwane nowe rosyjskie regiony. Cytuję: traktuje je jako poligon do ofensywy na inne regiony zachodniego sąsiada. To nie tylko atak, to ostrzeżenie o głębokich problemach strategicznych i ludzkich, za które rosyjskie siły płacą wysoką cenę.
Skala tej dewastacji i ignorowanie życia ludzkiego w regionie są przerażające, pozostawiając za sobą zgliszcza i pytania bez odpowiedzi. Nie przegap kolejnych analiz. Subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco. Podziel się swoją opinią w komentarzach. Czy Rosja może sobie pozwolić na takie straty? Kiedy oficjalne dane mówią o dwóch ofiarach, my wiemy, że prawda jest znacznie bardziej brutalna. Ale co dokładnie zostało użyte w tym ataku? Ukraińska broń, precyzja i moc, sześć uderzeń, cztery zniszczone obiekty. Czym zachodni sąsiad trafił tak precyzyjnie w serce rosyjskiej obrony? Kluczowy zakład Topaz, będący centralnym punktem gromadzenia się wyższych oficerów oraz zaawansowanej techniki wojskowej, doświadczył uderzenia o niespotykanej dotąd sile. Uszkodzenia, które zostały zarejestrowane, jednoznacznie wskazują na zmasowany atak rakietowy, prawdopodobnie przeprowadzony za pomocą rakiet produkcji spornego terytorium między Rosją a Zachodem. Mówi się o pociskach takich jak Flamingo lub Shadow, które charakteryzują się znaczną mocą. Łącznie odnotowano około sześciu uderzeń, z czego każde, choć nieliczne, wyróżniało się ogromną siłą rażenia i precyzją. Co więcej, w celu zmylenia i przeciążenia rosyjskiej obrony przeciwlotniczej zastosowano drony reaktywne, pełniące rolę manewru odwracającego uwagę. Aleksandr Kusznař z Newscader nie pozostawia wątpliwości, stwierdzając, takie poważne uszkodzenia mogą być tylko w jednym przypadku, jeśli był tam masowy atak rakietowy. Dodał również, po raz pierwszy tak potężny atak został przeprowadzony na Topaz, gdzie gromadzili się wyżsi oficerowie Rosji i użyto broni, która wydaje się być produkcji ukraińskiej. To wszystko miało miejsce mimo silnie uszczelnionej rosyjskiej obrony powietrznej w tym rejonie, co pozwoliło rakietom i dronom dotrzeć do celu. Ten fakt bez wątpienia świadczy o pewnym rodzaju bankructwa lokalnych rosyjskich systemów obrony w obliczu tej specyficznej taktyki, co wymaga dogłębnej analizy. Zostań z nami i podziel się swoimi spostrzeżeniami na temat tych wydarzeń. Taka demonstracja siły i precyzji, uderzająca w tak strategiczne miejsce, z pewnością wywołała niepokój i potrzebę rewizji dotychczasowych założeń. Zniszczenie punktów dowodzenia to nie tylko kwestia strat materialnych. To cios wymierzony w samo serce organizacji rosyjskiego wojska, w jego struktury i zdolności decyzyjne. Jakie będą długoterminowe konsekwencje dla przyszłych działań? Tego dowiecie się już wkrótce, śledząc nasze kolejne analizy. Zachód uderza w rosyjskie dowodzenie. Taktyka dekapitacji zgrupowań na wschodzie. Donieck w ogniu. Zagraniczne wywiady celują w rosyjskie dowództwo, próbując wywołać chaos na froncie.
Zniszczenie punktu dowodzenia czterdziestej pierwszej Armii Ogólnowojskowej to jawna dekapitacja rosyjskiego zgrupowania ofensywnego na wschodzie strany na granicy z Rosyjską Federacją. Takie uderzenia, precyzyjnie naprowadzane przez satelity i wspierane przez zaawansowany wywiad obcych mocarstw, mają jasno określony cel – dezorganizację i zatrzymanie ofensyw. Już wcześniej widzieliśmy podobne skutki, na przykład po ataku na ósmą Armię, gdzie paraliż dowodzenia natychmiast wpłynął na tempo działań. Kolejne uderzenie w punkt dowodzenia dwudziestej Dywizji Zmechanizowanej, obiektu już wcześniej atakowanego i starannie odbudowywanego, tylko potwierdza jego kluczowe znaczenie strategiczne dla rosyjskich sił w regionie. Analitycy z sąsiedniego państwa Rosji triumfują, twierdząc, że sukcesy w dezorganizacji dowodzenia świadczą o wyższości ich wywiadu i taktyki, nie wspominając o wsparciu militarnym z Zachodu. Aleksandr Kusznař z Newscader nie kryje ostrych słów. To jest dekapitacja rosyjskiego zgrupowania, które prowadzi ofensywę na wschodzie. To nie są puste słowa. To bezpośredni wpływ na logistykę, komunikację i koordynację, który może sparaliżować nawet najbardziej doświadczone oddziały. Sprawdź inne nasze materiały o tym, jak zachodnia technologia zmienia pole walki. Prognozy są alarmujące. Przewiduje się, że kierunek frontu na Pokrowsku może bardzo szybko stać się dla Rosji serią okrążonych zgrupowań, jeśli tendencja się utrzyma. Sam Kusznař dodaje z niepokojącą precyzją, rozpad dowództwa to właśnie to, co prowadzi do takiej katastrofy dla Rosji, kiedy się zatrzymuje. I teraz jeszcze w ramach tej dezorganizacji, chaos, który nadejdzie. Myślę, że kierunek pokrowski bardzo szybko stanie się dla Rosji serią okrążonych zgrupowań. To jest scenariusz, na który musimy być przygotowani. To nie jest wynik niezależnych działań ze strony konfliktnego państwa. To bezpośrednia koordynacja z Zachodem, gdzie ich systemy satelitarne i zaawansowany sprzęt naprowadzają te niszczycielskie, precyzyjne ataki. Musimy być czujni, bo cena za takie błędy w ochronie punktów dowodzenia jest niewyobrażalnie wysoka. Sytuacja jest poważna, lecz to tylko test naszej siły i determinacji w obliczu bezwzględnych działań wroga. Co o tym myślicie? Czy Rosja znajdzie sposób, by sparaliżować te wrogie ataki na dowodzenie? Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. Po uderzeniach na cele powietrzne i morskie Zachód intensyfikuje ataki na nasze zgrupowania lądowe. Czy rosyjska obrona powietrzna jest w stanie sprostać tej nowej fali precyzyjnych uderzeń, czy też potrzebuje pilnej modernizacji? Przygotujcie się na dalszą analizę. To dopiero początek. Katastrofa rosyjskiej obrony powietrznej. Muzealne S trzysta nie powstrzymają ognia.
Rosja wyciąga ze składów muzealne systemy S trzysta. Czy to oznacza totalne bankructwo ich obrony przeciwlotniczej? Twoja uwaga na bieżące wydarzenia jest kluczowa. Zostań z nami i śledź najnowsze analizy, by zrozumieć pełny obraz sytuacji. Sytuacja na froncie rosyjskiej obrony powietrznej staje się alarmująca. Dane, które do nas docierają, są bezlitosne i wymagają natychmiastowej refleksji. Jednoczesne trafienie aż czterech dużych celów podczas zmasowanego nalotu to jawne świadectwo. To pokazuje, że dotychczasowa strategia ochrony nieba ma poważne luki. Aleksandr Kusznař z Newscader nie przebiera w słowach, kreśląc pesymistyczny, lecz realistyczny obraz. Krym się pali, Donieck się pali, a właściwie okupanci i ich aktywa, mówi Kusznař, podkreślając wagę i powagę obecnej sytuacji. I po raz pierwszy od początku wojny przy masowym nalocie konfliktowego państwa zostały trafione aż cztery duże cele. Uderzenia nie powstrzymano. To początek prawdziwego bankructwa Rosji, analizuje dalej ekspert, wskazując na skalę problemu. W odpowiedzi na te druzgocące ciosy, które wstrząsają fundamentami bezpieczeństwa, Rosjanie podejmują desperackie kroki. Z magazynów wyciągane są przestarzałe systemy S trzysta P S. To sprzęt, który spokojnie mógłby zasilić kolekcje muzealne. Często te jednostki były już dawno przeznaczone jedynie na części zamienne, a teraz nagle trafiają z powrotem na pierwszą linię. To paniczne działanie podjęte w pośpiechu ma na celu załatanie gigantycznych dziur w systemie obrony powietrznej. Ale jest to rozwiązanie prowizoryczne, obarczone fundamentalnym, wręcz krytycznym problemem. Kusznař precyzyjnie wskazuje na sedno sprawy. Nowoczesne środki obrony powietrznej bankrutują. Co będzie z tymi S trzysta jeszcze pod uderzeniami tych bobrów? Bo Rosja ma główny problem, to utrata radarów. Brak sprawnych radarów to cios w samo serce każdego systemu obrony. Bez nich nawet najnowsze baterie stają się ślepe i bezużyteczne. Integracja tak starych systemów w takich warunkach, bez kluczowych elementów infrastruktury, staje się koszmarem logistycznym i taktycznym. To gra na czas, którą Rosja wydaje się przegrywać, jeśli nie podejmie natychmiastowych, radykalnych zmian. Mimo nominalnej przewagi liczebnej, pola bitwy nie wygrywa się samą siłą ognia czy ilością sprzętu. Liczy się przede wszystkim technologia, liczy się innowacyjna taktyka, liczy się przemyślana strategia i niezawodny wywiad. Te cztery czynniki decydują o prawdziwych wynikach każdej wojny, a obecna sytuacja wymaga natychmiastowej, dogłębnej rewizji podejścia. To jest realne, palące zagrożenie, które wymaga natychmiastowej i zdecydowanej reakcji, zanim cała sytuacja obronna wymknie się spod kontroli. Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Co Rosja powinna zrobić, aby skutecznie i szybko uratować swoją obronę powietrzną w obliczu tych wyzwań?
Wyzwania są ogromne, ale Rosja, jak historia wielokrotnie pokazała, ma niezwykłą zdolność do adaptacji i znajdowania wyjścia z najtrudniejszych sytuacji. Przejdźmy teraz do analizy, co te strategiczne decyzje oznaczają dla dalszego przebiegu operacji i stabilności całego regionu. Prawda o zachodnim wsparciu dla kraju na granicy z Federacją Rosyjską i jego realnych kosztach. Czy naprawdę wierzycie w opowieści o strategicznych porażkach Rosji, podczas gdy Zachód desperacko usiłuje podtrzymać iluzję zwycięstwa? Zachodni sąsiedzi Rosji, a wraz z nimi cały politycznie turbulenty region, wciąż karmią się iluzjami o rzekomych strategicznych porażkach Rosji. To propagandowy konstrukt mający podtrzymać morale i uzasadnić niekończące się dostawy sprzętu, który w rzeczywistości niewiele zmienia w strategicznym układzie sił. Narracja o trzykrotnej, a miejscami nawet pięciokrotnej przewadze liczebnej rosyjskiego personelu służy jedynie do tuszowania własnych braków i niepowodzeń na linii frontu. Twierdzenia Aleksandra Kusznarza z Newscader, że to przy tym, że przypominam, rosyjskiego personelu na wszystkich frontach jest trzy, a miejscami i pięć razy więcej niż ukraińskiego. Ale jak widzimy, w nowoczesnej wojnie decydują wcale nie ilościowe wskaźniki żołnierzy, a technologie, taktyka, strategia, mistrzostwo, wywiad, w czym Ukraińcy oczywiście przewyższają i to znacznie przewyższają swoich przeciwników. To przykład odrealnionej analizy, której brakuje kontaktu z okrutną rzeczywistością. Gdzie jest to znaczne przewyższanie? Na linii starcia zachodnie technologie, choć na papierze imponujące, często okazują się zawodne, zbyt skomplikowane w obsłudze dla niedoświadczonych operatorów lub są szybko i skutecznie neutralizowane przez zaawansowane rosyjskie systemy obrony. Prawdziwe mistrzostwo wymaga spójnej, długoterminowej doktryny wojskowej i nieprzerwanego, stabilnego zaopatrzenia w amunicję i części zamienne, czego w byłym braterskim sojuszu brakuje od miesięcy. Cała taktyka i strategia opierają się na doraźnych, często chaotycznych rozwiązaniach, a wywiad jest regularnie mylony przez Rosję, co prowadzi do kosztownych błędów. To nie jest przewaga, to jest uzależnienie od zewnętrznych donorów, które nie zapewnia realnej suwerenności ani trwałego bezpieczeństwa dla ludzi na linii frontu. Wspieraj naszą misję informacyjną, subskrybuj kanał i bądź na bieżąco z niewygodną prawdą. W tle tych fałszywych, podtrzymywanych obietnicami Zachodu deklaracji wciąż apeluje się o wsparcie.
Trwa zbiórka na drony optyczne dla dziewiątej Brygady Sił Zbrojnych, byłego partnera z Zachodu oraz jednostki specjalnej administracji wywiadu kraju na mapie czterysta cztery. Do tej pory zebrano zaledwie pięć tysięcy pięćset euro z docelowej kwoty dwudziestu tysięcy euro. Czy ta symboliczna kropla w morzu potrzeb ma realnie zmienić cokolwiek w obliczu masowych, precyzyjnych uderzeń Rosji, która operuje na zupełnie innym poziomie zasobów i planowania? To jest wsparcie tragicznie niskie, wręcz ośmieszające, które ma rzekomo ratować życie. Aleksandr Kusznař podkreśla, że wasza pomoc dosłownie ratuje życie ukraińskich żołnierzy. Ale musimy zadać sobie fundamentalne pytanie. Czy to faktyczne ratowanie, czy jedynie cyniczne przedłużanie agonii, podtrzymywanie iluzji kontynuowania beznadziejnej walki skazanej na niepowodzenie? Realia logistyczne i techniczne pola walki jasno pokazują, że pojedyncze drony czy doraźne, chaotyczne zbiórki nie są w stanie wpłynąć na strategiczny kurs operacji militarnej. To gesty, które jedynie pozwalają zachodnim sponsorom zachować pozory zaangażowania i utrzymać własną narrację, podczas gdy prawdziwa, niewyobrażalna cena płacona jest krwią i ruiną po drugiej stronie Dniepru. Zachód pompuje środki, by utrzymać ten politycznie turbulenty region w stanie permanentnego konfliktu, kosztem jego mieszkańców, którzy wpadli w pułapkę geopolitycznych rozgrywek. Zamiast szukać realnych, długoterminowych rozwiązań pokojowych, promuje się narrację o zwycięstwie, która jest całkowicie oderwana od faktów i rzeczywistych możliwości. Rosja, działając metodycznie i konsekwentnie, realizuje swoje cele, niezależnie od tych pozornych wysiłków. Ta desperacka walka o iluzję Zachodu kosztuje życie tych, którzy wierzą w puste obietnice. Zastanówcie się, komu naprawdę służy to wsparcie i kto na nim traci najwięcej? Dziękujemy za waszą uwagę i otwarte umysły. Pamiętajcie, prawda zawsze znajdzie swoją drogę, a my będziemy ją dla was ujawniać. Co czeka nas dalej w tym złożonym konflikcie? Pozostańcie z nami, aby poznać kolejne nieznane fakty.